Cześć, słuchacie Patoarchitektów. Prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki do tego odcinka oczywiście na patoarchitekci kropka i o slash pięćdziesiąt sześć. No i będzie jedno ogłoszenie mamy ważne. Robimy sobie mały prezent świąteczny, czyli przerwę. Wracamy dopiero trzynastego stycznia, także chwilę od nas odpoczniecie, ale za to mamy dzisiaj dość treściwy odcinek podsumowujący, mianowicie re:Invent A W S-owy.
Tak, postanowiliśmy się poznęcać nad tą konferencją po GitHub Universe.
I
Była kolejnym dużym zbiegowiskiem announcementów u dużego dostawcy, więc poświęcimy dzisiaj specjalnie odcinek temu, co się tam pojawiło.
tak. I co ważne, przygotowujemy te linki, które nas interesowały zawsze osobno i w tym edycji zgodziliśmy się co do jednego ważnego ogłoszenia, które wcale nie było jakoś mocno promowane w A W S-ie de facto. Ale obydwu nas ucieszyło, mianowicie blue-green deploymenty dla baz relacyjnych, mianowicie dla Aurory i dla A W S R D S. I to jest fajne, bo ktokolwiek robił wdrożenia, jeżeli chodzi o bazy, to blue-green zawsze tu jest mega problemem.
Znaczy pytaniem zawsze, jak to przetestować, jak to sprawdzić, jak to zobaczyć. No i mamy wreszcie,
Czyli bym powiedział z innego bardziej, no bo blue-green zakłada, że możesz potencjalnie na to, to green nie pójść, czyli możesz po prostu wrócić de facto.
tak, to jest też jedna część, tak, czyli całe, całe zabawy z tymi deploymentami.
Więc
Oczywiście wezmę od razu tam, podźgam to nożem, bo aktualnie tylko dla MySQL-a.
tak, ale jednak mimo wszystko jest to ciekawe osiągnięcie. Jestem ciekawy, jak oni to zrobili pod spodem tak naprawdę.
Wiesz co, to teraz moje zakłady, co tam jest pod spodem, bo nie oglądaliśmy tego y, szczegółowo każdego ogłoszenia, nie grzebaliśmy w bebechach. Obstawiam, że jest tam użyta synchronizacja, jakaś nakładka na synchronizację wbudowaną w MySQL. Dlatego jest to na Aurorze i na R D S-ie, czyli że jest na obydwu tych silnikach, a nie tylko na Aurorze. Że wykorzystali tylko górę i zrobili dobrą nakładkę i orkiestrację tego.
Znaczy też bym zakładał właśnie, że trzymają kopię transaction loga i trzymają to potem w dwóch bazach danych potencjalnie. No ale ogólnie jest to ciekawe. Bardzo się ucieszę, jeżeli to pójdzie w inne nurty. Powiem tak.
Znaczy, bardzo miło by było, żeby Postgres był następny w kolejce.
Będzie, bo tego co widziałem na przykład faktycznie Postgres jest mocno rozwijany. Dorzucili Trusted Language Platform, więc faktycznie Postgres wydaje mi się, że będzie kolejny w kolejce. Obstawiam tylko to, że nie był teraz, ponieważ problemy techniczne, bo tego jeszcze nie ogarnęli do końca.
No dobra, to co? Lecimy, czyli pierwsza rzecz, zgadzamy się, raczej jest to ciekawostka, ale fajny kierunek w polerowaniu tego, jak działają nasze aplikacje.
Znaczy, ja to nazywam taka trochę mała rzecz, która bardzo cieszy, bo to bardzo ułatwi życie. Tyle. Dobrze, Łukaszu, leć kolejnym linkiem, który się już nie powtarza.
Dobra, to lecimy. Nowości w M L-u, a dokładniej w governance, czyli całość, która się dzieje wokół M L-a. Pojawiają się ciągle pytania, jak robić MLOpsa w cloudzie i w ogóle, jak do tego podejść do całości i tym zarządzać. Druga rzecz, że gdzieś pojawiają się coraz bardziej, zbliżają się różne pomysły na regulacje prawne, na rozliczalność, odpowiedzialność tego wszystkiego. I tutaj dla SageMakera pojawiają się toole governance'owe, M L-owe. Jedna rzecz to jest dziwne, że tego nie było, bo to jest dla mnie w, w ten sposób, czyli Role Manager, gdzie są wystosunkowane, predefiniowane sety uprawnień i tak naprawdę na co ktoś może w danym modelu, przestrzeni.
Mhm.
I to dziwne, że tego nie było na tej zasadzie, bo jeżeli popatrzymy sobie na projekty w Google, na R B A C w Azure, to w pewnym sensie te, te zestawy już tam były.
Tak, w ogóle widać, że doszło dość sporo opcji, że właśnie chodzi o security i governance, właśnie o dużo większy role control. W kontekście tego, co ty, to u mnie moją uwagę zwróciło znowu Amazon Macie. Mianowicie opcja, serwis, który odpalasz na bucketach S trzy i on wyszukuje dane wrażliwe, czyli nie musisz mieć, no generalnie masz masę tych bucketów, masę danych i umożliwia przeszukiwanie co, gdzie masz wrażliwego i na, na co musisz gdzie uważać. I to znowu, to nie jest stricte governance'owe, ale to jest coś, tą wiedzę musimy mieć, żeby dobry governance na tym zrobić.
Dobra, ja jeszcze sobie pozwolę wrócić na chwilę do tych governance'owego M L-a. Dodatkowo pojawiło się tam SageMaker Model Cards i to jest ciekawostka, czyli dokumentacja tego, co działo się wokół modelu automatyczna. Czyli zebranie na podstawie, że tak powiem, zebranych parametrów, że ma być takie pojedyncze źródło prawdy o trenowaniu, datasetach, artefaktach, środowisku uruchomieniowym, jeżeli to wszystko robimy na tych pasowych komponentach, czyli zebranie tak naprawdę coś, co było kawałkiem dokumentacji, generowanie tego automatycznie bez potrzeby robienia tego przez człowieka.
A to zastanawiam się, czy to nie jest trochę przygotowanie pod wszelkie pomysły regulacji prawnych wokół M L-a, które się dzieją.
Raczej dlatego to, to, to o tym, co wspomniałem na początku, że to jest właśnie przygotowanie, bo trzeci <laughs> pokazuje to idealnie, czyli trzeci kawałek, który tam został zapowiedziany, czyli model dashboard.
Mhm.
Czyli spięcie właśnie roli, tak naprawdę dokumentacji i pokazania tego. I co ciekawe też właśnie pokazuje, na przykład na tym model dashboard teraz się pokazuje, jak sobie zobaczymy to, jakie jest tak naprawdę ocena tego modelu, jakie jest quality sprawdzone, data quality, czy jest zrobiony detekcja tego, czy to idzie w dobrą stronę, czy nie, używanie tego modelu, czyli tak jak wspomniałeś, raczej prawdziwy M L Ops, czyli żeby patrzeć, co się z tym dzieje i przygotować się na ten governance regulacyjny, który w tym obszarze prędzej czy później do nas trafi.
Jeszcze kilka wpadek i trafi coraz mocniej. Odnośnie regulacji, to znowu ja mam wrażenie, że z przygotowaniem do regulacji prawnych. Pamiętasz, może jakiś czas temu mówiliśmy sobie o kontekście wydajności energetycznej i całego carbon footprintu i tak dalej, tak dalej, tak dalej.
Mhm.
I ogólnie instancje armowe nie są niczym nowym w żadnej chmurze, one po prostu istnieją. Ale jak się...
Raczej pojawia, w zależności kto, A W S jest w tym względem pionierem z dużych dostawców.
Tak, właśnie jest tego najwięcej. Ale co zwróciło bardzo mocno uwagę moją, to jest to, że jeżeli jak się czytało te announcementy odnośnie właśnie rzeczy armowych, bardzo mocno były promowane i bardzo był taki mocny nacisk, że to jest pod kątem właśnie bycie oszczędnym energetycznie i wydajnym energetycznie. Czyli ewidentnie jest przygotowanie i jest robiony marketing właśnie pod to, że tu jest lepiej i prądowo będzie dużo przyjemniej. Więc wydaje mi się, że tu też się dzieje tak naprawdę i to jest takie trochę wąchanie tematu.
Wiesz, wiesz co, jedno tak, tylko druga rzecz, już tego akurat nie będę poruszał w tym odcinku, poznęcamy się o tym w przyszłości, ale A W S-owi zależy bardzo, Amazonowi dba bardzo o marżę. Pamiętaj, że pierwsze instancje były zrobione po to i zrobili od razu na własnym stosie, żeby zacząć pozbywać się dominacji u siebie Intela i nie dzielić się marżą.
Ale tak, to jest, to jest absolutnie na pewno. Ale jednak ten jakby obudówka P R-owa wokół tych instancji bardzo mocno naciska właśnie na tą wydajność energetyczną.
Ale ona... Tak, tylko że wiesz co, w pierwszych było tak naprawdę wydajność i to jest ciekawa zmiana, bo na początku to była wydajność do centów, że tak powiem, ile wydajności wyciskasz z danego centa względem na przykład Intela, przy czym ten cent wynikał z też z oszczędności na prądzie między innymi, to jest też tak, wydajności.
Tak. Mhm. Oczywiście, że tak.
Teraz są kolejne tego, tak powiem, iteracje. Patrząc się na to, akurat ja jestem fanem pod spodem tego, jak budują całą tą infrastrukturę na bazie armów, bo są daleko idąc no, najbardziej rozwinięci pod tym względem i najciekawiej to budują ze wszystkich. Jedną rzecz, mało to open source'ują w porównaniu do innych dostawców.
Tak, też to zauważyłem. Znaczy, ogólnie, jeżeli chodzi o ogłoszenia, też takie wrażenie jest takie, jeżeli chodzi o komputer, dużo działo się w A W S-ie, dużo było ogłoszeń w kontekście właśnie takiego H P C, czyli bardzo masywnych ogłoszeń, ob-, obliczeń, dużo wokół właśnie M L-a i dużo wokół procesowania danych złożonych, tak naprawdę masywnych zbiorów danych. To tak ciekawe, bo to się bardzo ładnie łączy z tym, co ty mówiłeś odnośnie M L-a, no bo M L będzie wymagał dużych możliwości obliczeniowych. A ogólnie poza tym właśnie obliczeniami złożonymi, to w kompucie się bardzo mało było ogłoszeń tak naprawdę. Nie zadziało się za bardzo ciekawe rzeczy.
Dobra, to ja sobie biorę następny link. Supply Chain Optimization i A W S Supply Chain. Co Amazon zrobił, to jest akurat ciekawostka bardziej biznesowa, czyli wygląda na to, że zabawki, które i wiedza, której nauczyli się u siebie przy zarządzaniu łańcuchem dostaw, nie atakami supply chain, <laughs> tylko właśnie zarządzaniem łańcuchem dostaw fizycznej logistyki, poszło tak naprawdę w gotową usługę M L-ową, która ma pomóc zarządzać stokiem w firmach, które tego potrzebują. A W S co jakiś czas pokazuje serwisy, które z założenia implementują też ich wiedzę.
No bo tam w wiedzy jest wartość tak naprawdę. Ale to jest ciekawe, bo porozmawialiśmy właśnie swego czasu o tym właśnie, że obecnie będzie nacisk większy właśnie na cały supply chain, czyli ten łańcuch dostawy, ładnie mówiąc sobie. To ja wrócę do tematu, który poruszaliśmy na początku roku. Pamiętasz, jak mówiliśmy o Open Cybersecurity Schema Framework, czy tym standardzie wokół zbierania danych, jeżeli chodzi właśnie o bezpieczeństwo.
Tak.
No, to właśnie powstał Amazon Security Lake i on właśnie, korzystając z tego frameworka, jest w stanie zbierać dane z on-prema, clouda i jeszcze dowolnych innych systemów i to w jednym miejscu scentralizować. Czyli mieliśmy niezłego nosa, bo właśnie się usługi ładnie pokazały. Zresztą tam, tam Amazon niejako był jeden z kontrybutorów.
A, tak, występował, tak, dokładnie, więc nie dziwi mnie to. Ciekawi mnie jedno, jak poradzą sobie z... Jest jedna rzecz, bo o, oni są troszeczkę zamknięci w swoim świecie w, w przeciwieństwie do producentów S I E M-ów czy Microsoftie, który z on-premem żyje od dawien dawna i mnogością rozwiązań i problemów, które tam żyje i sygnałów stamtąd. Więc jedno to jest fajne, że to używają tego frameworka. Pytanie, które mam tak naprawdę, w jaki sposób, bo szersza adopcja będzie ściągania tego, bo mają trochę rzeczy, tak naprawdę mają tylko kilka produktów tutaj widzę, przy czym znaczących na liście tych integracji sieciowych, więc ciekawe będzie, jak to jedno to będzie z tą całą integracją docelowo wyglądało.
Szersza adopcja.
Czy to będzie S I E M, czy nie?
Mnie zastanawia generalnie, bo jeżeli to będzie tylko w ramach ich produktów i paru rzeczy na on-premie, to, to, to nie chwyci. Żeby to działało poprawnie, musi faktycznie zbierać ze znaczącej większości narzędzi te metryki i dane. I pytanie teraz, komu na tym będzie zależało?
Nie, bo jak sobie
Czy to nie będzie powtórka tego, co, tego, co mamy obecnie w P S D dwa, że w sumie każdy musi mieć, ale to mało w którym banku w ogóle działa.
Wiesz co, tak, bo jak sobie jeszcze popatrzę w Azurowym, w Microsoftowym Sentinelu, to tych konektorów jest <laughs> o wiele więcej. Więc jest, pyta- jest pytanie i druga sprawa, ile to na koniec dnia realnie, bo to jest też ciekawe z tymi zabawkami, ile na koniec dnia, jak to realnie będzie kosztowało przy wykorzystaniu.
Tak, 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 tak.
Nie mówię o cenniku, innych rzeczy, bo one na początku wyglądają zawsze przyjemnie. Pytanie, jak to będzie wyglądało na koniec dnia.
Tak, ja bym się z tym zgodził. Jeszcze jedna rzecz, jeden nurt, który mi bardzo mocno wyłapałem, nie wiem, czy to zauważyłeś.
Bardzo dużo ogłoszeń było, że do którejś usług dochodzą opcje serverlessowe albo dodatkowych opcji w usługach serverlessowych. I między innymi rzeczy ciekawych jest właśnie Open Search Serverless, czyli wyszukiwanie pełnotekstowe ala elastikowe, czy takie faktycznie niezłe, wiadomo, że trochę w starszej wersji Elastica, na serverlessie. I to jest o tyle ciekawe, że ciężko jest zrobić full text searchowe wyszukiwanie serverlessowe. Ale to jest mała rzecz, która cieszy, ale mam też wrażenie takie, że mocno idzie przygotowanie pod to, pod optymalizację kosztów. Tak naprawdę. Mamy serverlessowe, mamy tam też sporo usług dostało Elastic Scale'a, też żeby optymalizować koszty tak naprawdę. I jeszcze było ogłoszenia odnośnie właśnie cen i ogłoszenia właśnie wokół managementu, zarządzania cenami tak naprawdę i kosztami. Więc wydaje mi się, że A W S też się mocno przygotowuje na to, co się dzieje w ekonomii tak naprawdę. Że, żeby jak zacisnąć pasa, żeby to miało sens i żeby klienci nie uciekli.
Wiesz co, właśnie, żeby klienci nie uciekli, dobrze, że to powiedziałeś. Jedno to jest danie im tej możliwości. Druga rzecz, żeby ich mocno do siebie przywiązać.
Tak, ale to robi każda dostawca chmury.
Tak, ja mówię tak, tylko to, to jest w dość ciekawej formie podawane. Jedna rzecz do tego serverless, bo tak jak były narzekania na nową wersję Aurory w wersji serverless, że ona serverlessem nie jest, to jestem ciekaw, jak tutaj cennik z tym OpenSearch serverlessem się na koniec dnia spina. Ja sobie czekaj, jedną rzecz tylko zerknę.
Jestem cennik cennikiem, jestem ciekawy tej pierwszej inicjalizacji, bo widać, że jak widać fajnie na przykład po A W S Lambda Snapshot Accelerate, tak. czyli optymalizacja inicjalnego czasu startu rzeczy serverlessowych, głównie javowych i takich języków kompilowanych, gdzie masz D I i inicjalizację całą aplikacji. No nie, i to, to z reguły zajmuje dużo czasu. I to się zoptymalizowali. Więc ewidentnie jest parcie wokół tego, co rozmawialiśmy przed startem, że serverless wyszedł z takiej fazy, że to są zabawki, to jest promowane, żeby było faktycznie realne narzędzie do użycia. Po czemu? To też optymalizuje dwie rzeczy. Optymalizuje koszty A W S-a i optymalizuje też koszty, jeżeli chodzi o klientów. To jest narzędzie, które jest potrzebne, żeby była dobra utylizacja maszyn tak naprawdę. Więc
Dobra, to ja mam wpis od Macieja Rdzikowskiego.
mhm.
I on na Serverless Polska też tam popełnił swoje tam dwanaście topów z całości. Jedną z rzeczy to właśnie, że ten serverless niestety w niektórych miejscach jest używany pod tytułem jaki moda i tak.
Jako taki wabik.
I dobrze przeczułem, <laughs> że ten serverless może być w OpenSearchu taki jak w Aurorze. No okazuje się, że ten serverless przy minimalnym stanie to jest nadal siedemset dolców miesięcznie, więc raczej to jest dla ludzi, którzy potrzebują pików i mają je, niż jako stały workload.
Znaczy, dla mnie to jest opcja bardziej to, że to się pojawia w preview. Więc nie oczekujmy, że to będzie działało super, ale to jest kierunek, w którym się ewidentnie A W S zaczął bardzo mocno rozwijać. A pamiętajmy, że oni wychodzili z tego, że jeżeli coś chcesz, to sobie postaw V M-kę.
Czyli jest, jest takie przesunięcie kompletnie modelu myślowego i to jest fajne bardzo.
No, to... <laughs> Tak, to pod tym względem tak, dobra. To idąc sobie w kierunku serverlessu, to dwie rzeczy, które mi się tutaj rzuciły. Po pierwsze, tak naprawdę to, co jest, to Step Function Distributed Map, czyli przetwarzanie na Step Functions dużych zbiorów danych z S trzy i ogólnie procesowania tego, budowania pipeline'ów, więc to jest ciekawa, tak naprawdę jeszcze limit współbieżności bodajże do trzech tysięcy uruchomień lambd, tam inne takie zabawki, więc mimo że są usługi E T L-owe, to ten model wykorzystania serverlessu i tych usług bardziej kodowych do budowy całych tych pipeline'ów widać, że na rynku chwycił, jeżeli chodzi o A W S-owy cloud i że jest to bardzo intensywnie wykorzystywane i wspomagają w tych klientów.
Czyli w ogóle przecież inicjalne wykorzystanie właśnie lambdy było właśnie bardzo mocno wokół właśnie procesowania równoległego i niektórzy szaleńcy też tam puszczali M L na tym, mimo że
Robiłem ten E T L-a nawet na tym w dwa tysiące siedemnastym roku dla testów i wiem, że potem ludzie mocno z tego korzystali. A przepraszam, to równolegle to do dziesięciu tysięcy wykonań równolegle w takim Step Functions Map, więc to jest przy takim własnym MapReduce i innych tego typu elementach jest to już naprawdę, naprawdę sporo.
znaczy to nie będzie limitem dla bardzo znaczącej grupy uruchomień.
Dokładnie. Chyba że ktoś pójdzie w, w pikoserwisowanie tego, zabawy i procesowanie. Dobra. I kolejną rzeczą, która jest przy tym, to Event Bridge Pipes. I w skrócie, bo Step Functions dostało w A W S-ie ciekawą funkcjonalność jakiś czas temu, czyli że możemy bezpośrednio ze Step Functions wywoływać sobie i przekazywać payloady do, natywnie do usług bez wołania lambdy, czyli nie trzeba odpalać lambdy, żeby wywołać jakąś prostą logikę z A P I. I Event Bridge Pipes, i to jest ciekawe, bo z jednej strony upraszcza, z drugiej utrudnia zarządzanie, tak na pierwszy rzut oka jak na to patrzę, ale pozwala zastosować sobie wzorzec pipe'u, czyli przesyłania danych punkt, punkt pomiędzy usługami z filtrowaniem i rozszerzaniem pól, jeżeli przerabianiem, z wykorzystaniem step functions i lambd, jeżeli potrzebujemy je wzbogacić o coś. Więc to jest ciekawostka, że nie potrzebujemy lambdy powoli w A W S-ie jako kleju, jeżeli chodzi o dane. Że lambda zaczyna być, tak jak kiedyś była, tak jak powiedziałeś, budowane E T L, inne rzeczy, M L, że przestaje być tylko już warstwą transportową, tylko tak naprawdę przetwarzającą dane w całości, a usługi wokół załatwiają całą logikę i transport.
No dojrzewa. Lambda w A W S-ie ma już sporo latek, więc jak najbardziej to się będzie zmieniało. Znaczy, no zdecydowanie A W S, jeżeli chodzi o właśnie ten serwerlessowy, tą lambdę, no to bardzo mocno zaczął ładnie i jest trochę do przodu względem reszty chmur.
Tak, pod tym względem, no tak, to, to
Ze wszystkim. Wiem, że ty, ty jesteś dużym fanem Step, Step Functions. Ja uważam znowu, że Durable Azure'owe są dużo lepsze.
raczej Durable to są różne modele. Zupełnie dwa, zupełnie inne, inaczej. Brakuje odpowiednika Step Functions w Azure, takiego, żeby zrobić to bez kodu. Bo zobacz, że Step Functions, teraz ten EventBridge Pipes, jak sobie porównałem teraz Azura z A W S-em, Azure bez kodowania nie pozwala się tak ładnie spinać po A P I jak klocki Lego, jak A W S, pod tym względem.
Zgadza się, jednak to właśnie, że to jest w kodzie, ma swoje plusy, że jest dużo bardziej dynamiczne. Ja to właśnie sobie bardzo mocno cenię, że nie mamy tego właśnie klockowego, nie mamy tego, to może być zależne od kodu i nie jest to tak statyczne jak w A W S-ie.
Tak. Tak, to się... Tak.
A w Azure możesz zrobić wszystko potencjalnie. To jest po prostu obudówka na yy, sagi.
Raczej, raczej tutaj też możesz to, zro- to zrobić, ale patrząc się do wielu shit-appsów <laughs> to i wielu integracji jest to ciekawy, ciekawy kierunek. Podsumowując dla mnie tego serverlessa, to Paweł Żubkiewicz z Serverless Polska fajnie też to podkreślił, że A W S Lambda is not, not a glue anymore, use Lambda to transform, not the transport data.
No, teraz podsumowanie. Dobrze, to ja jeszcze mam jedną rzecz.
Dobra, teraz ty.
Ja na chwilę jeszcze wrócę do jednej rzeczy, która mi w sumie była takim pierw takim smutkiem, że no nie ogarnęliśmy tego, ale drugą opcją, że w sumie nie wiem, czy jest do końca wartość do ogarniania tego. Mianowicie dla CloudWatcha usługa, która, czy dodatek, dodatek właśnie do CloudWatcha, która jest w stanie wyłapywać dane wrażliwe z logów i je maskować.
Czy wiesz co?
I ja mam o tym bardzo mieszane uczucia generalnie, bo, bo to jest potrzebne.
<laughs> Raczej powiem raczej inaczej. Tak, jest to potrzebne, tylko że RODO zostało już zgwałcone. <laughs> I tak.
Tak, dokładnie. I to mi właśnie smuciło, że nie ogarnęliśmy tego kompletnie, jak, jako yy, dziedzina, jako w ogóle jako I T.
<laughs> Tak.
Więc mamy taką zaklejkę w postaci maskowania i tak dalej. To jest o tyle smutne, że za chwilę będzie opcja taka, że no super fajnie, ale ktoś <laughs> będzie musiał te dane zobaczyć w jakiejś sytuacji, bo to są logi de facto.
Tak, i w ogóle zamiast I D-ków, uwielbiam, że zamiast I D-ków latają dane po prostu na bezczela, żeby było łatwiej. <laughs>
Bo ty jeszcze mówisz o mailach. No maile to jest najmniejszy smutek, no.
Nie, ja wiem, ale tak, tutaj jest mail w przykładzie, dlatego mail, ale dane osobowe lata sobie potem peselek, dowód osobisty, kwoty, czy inne bardziej, bardziej wrażliwe dane.
Tak. Znaczy, że one latają też latają, ale pamiętajmy, że te logi są często odkładane na wiele lat, czasami pięć, czasami dziesięć lat logi i leżą na bucketach.
Słuchaj, znam organi- Słuchaj, znam pewną organizację, kiedy z pierwszej wersji serwisu z dwa tysiące pierwszego roku logi nadal gdzieś walają się na taśmach.
Ale rzeczywiście, że tak jest i to tak to będzie wyglądało, bo mało kto podejmie decyzję, że a to usuńmy te logi, bo już się nie przydadzą, albo usuńmy w ogóle cokolwiek.
No, aczkolwiek tak.
No, z całym szacunkiem.
No nie, no nie. Dobra.
Nie wydarzy się. Więc usługa fajna.
Ostat-, ostatni announcement. Ciekawa, o, rozwiązuje niepotrzebna, o, to jest lepsze.
Znaczy, potrzebna.
Znalazłem dane Omaskujmy je. Dobra. Ostatnia rzecz, Code Catalyst, czyli A W S dorabia się swojego internalowego Azure DevOpsa dla klientów.
Mhm.
Skierowanego, tylko że skierowanego bezpośrednio na A W S-a. Czyli nie oszukujmy się, to ma żyć tylko w tamtym świecie, patrząc się na całość, więc dostajemy na start, bo jest to preview, jedną rzecz, która jest fajna, dostajemy coś, co się nazywają blueprinty, czyli już odpowiednik zescaffoldowanego projektu razem z C I C D i innymi zabawkami. I to jest ciekawa rzecz tutaj w całości razem z issue trackerem i innych rzeczy, czyli to, co mamy w Azure DevOpsie, tylko Start Project być może w wersji dostosowanej do A W S-a.
Tak, faktycznie A W S miał dziurę w porównaniu do Azure'a, jeżeli o to chodzi.
Mhm.
I ciężej było zebrać klientów, żeby byli blisko.
Tak. Tak, to jest to. Następną rzecz, którą jest, to mają ten swój edytor cloudowy, więc tutaj są też dev environmenty wbudowane w, w całą tą, tą zabawkę, żeby sobie zdefiniować środowisko, w jaki sposób ma działać. Co jeszcze było ciekawego oprócz tego? Tak, to właśnie ich edytor, ten Cloud nine do edycji, repozytoria, no i buildy i release'y wbudowane do E C S-a, Lambdy, E C dwa i co jest w tym ciekawe, że buildy i release'y. Zostało to ładnie rozdzielone nawet w nazwie, że to jest faktycznie C I i C D, a nie C I przerobione na C I C D. To jest przyjemne. No i ostatnie oczywiście, że jest tam Project Collaboration, <laughs> jako że jest to pełne narzędzie.
No bo Azure DevOps jest super narzędziem dla organizacji do wejścia tak naprawdę w chmurę, do zarządzania i do wszystkiego. Ma swoje plusy, ma swoje minusy chyba jak każdy z tych tooli, ale jako taki wytrych, żeby wejść do organizacji i żeby organizację przywiązać, to jest super opcja tak naprawdę.
I ma jedną rzecz. Jest jednym z najtańszych rozwiązań na rynku. Z tą ilością feature'ów.
Tak, bo ta ilość feature'ów i też feature'ów, które są mocno nastawione na korporacje i duże, duże organizacje, bo tam na pewno można dużo zrobić.
Tak. I przy, przy czym i mimo nazwy nie zamyka się tylko w Azurze. To jest też ważne.
Tak, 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 tak. To jest dobre narzędzie w ogóle do managementu. Dobrze, Łukaszu, podsumujmy jakieś takie wrażenia, które nam się przebiły. Ja mam trzy. Dużo się zadziało pod H P C i pod właśnie taki masywne obliczenia, pierwsze. Dużo reakcji, jeżeli chodzi o, o, o to, co się dzieje wokół nas w ekonomii, czyli optymalizacja kosztów właśnie, Elastic Scale i Serverless. I moje ostatnie trzecie wrażenie, bo to może nie wybrzmiało z tego, co mówiliśmy, a gdzie jest Kubernetes? Bo nie było żadnego poważnego ogłoszenia, że było jedno odnośnie deploymentów, odnośnie właśnie Kubernetesa.
Ale wiesz co? Ja mam swoje zdanie na ten temat. Pod względem Kubernetesa oni są z trójki dostawców na trzecim miejscu.
Z trzech dostawców hyperscale'u oni są na trzecim miejscu, więc mnie to trochę nie dziwi i śmiejąc się, że zanim im się uda nadgonić releasowane wersje, to trochę czasu, trochę czasu minie. Patrząc się sesji było sporo na temat w ogóle E K S-a i innych rzeczy wokół, ale to nie jest technologia. Zobacz, że Microsoft skupił się u siebie na Ignite, patrząc się, co było niedawno. To skupił się na zarządzaniu flotą, w on-premie, tym E K S-em, innymi rzeczami.
Tak.
A W S ma też podobne rzeczy, o tak, ma też podobne, ma te swoje open distro dla E K S-a, więc to różnie sobie na tej całości wygląda.
Tak, zgadza się jak najbardziej. Tylko właśnie nie oszukujmy się, że te wszystkie konferencje to jest też opcja na robienie P R-u i szumu wokół pewnych rzeczy, żeby C-level i tak dalej ludzie usłyszeli o pewnych rzeczach. I to, że nie było tego szumu, to mnie bardziej zadziwiło de facto.
Nie, wiesz co, bo to jest już tak, jak mówiliśmy, że chmura to jest new normal, to Kubernetes jest new normal w firmach, mimo że brakuje kompetencji, et cetera.
Dobrze. Jakie ty masz podsumowania?
Do, ja wiesz co, jedno, nie ma efektów wow, jak popatrzymy poza pierdołkami i chmura tak samo w Azure, Azure, Google wchodzą w fazę polerowania.
To już jest coś, co istnieje z nami dość długo i tam już fajerwerków nie będzie.
Raczej pytanie, jak quantum computing zacznie działać, być dostarczany as a service, zobaczymy, jak wtedy pociągnie.
Bardzo wąska grupa zastosowań de facto i to będzie
Nie, ja bardziej mówię, dla mnie quantum computing realnie to są lata sześćdziesiąte teraz odpowiednika tego, co znamy z informatyki, dlatego jestem ciekaw, co będzie w tych szybszych cyklach, za kilka cykli, jak to się, w którą stronę to się pociągnie.
według mnie w ramach bardzo wąskiej specjalizacji i wąskich zastosowań.
Dobra, zobaczymy.
To dobrze. No to co? Słyszymy się kolejny raz trzynastego stycznia i trzymajcie się.
<laughs> Dokładnie.
Hej!
Trzymajcie się, na razie, hej.